Audiobuki dla dzieci. Przygody Różowej Kropeczki. Pierwszy dzień w przedszkolu. Dziś jest ostatni dzień wakacji. Jutro wyjątkowy dzień w życiu Kropki. Kropka idzie do przedszkola. Kropka pyta Franka. Franek, a to przedszkole to jest fajne? Fajne, odpowiada krótko Franek. A jest tam dużo zabawek? Dopytuje dalej. Tak. Franek nie ma ochoty na rozmowę z siostrą, bo właśnie bawi się w policjanta i próbuje złapać bandytę. Kropka jest bardzo przejęta, bo jeszcze nigdy nie była w przedszkolu, nie zna innych dzieci i martwi się, czy znajdzie jakieś koleżanki. Mamusiu, mówi Kropka, ja to chyba jednak nie chcę iść do tego przedszkola. Ale dlaczego, córeczko? Dopytuje mama. Bo jak nikt mnie nie polubi, nikt nie będzie się ze mną bawił. Kochanie, na pewno poznasz nowe koleżanki. Zobaczysz, będzie super, przekonywała Kropkę mama. W nocy Kropka nie mogła spać. Cały czas myślała, jak będzie wyglądał pierwszy dzień w przedszkolu. Rano z tego powodu była bardzo niewyspana. Kropeczko, musisz zjeść śniadanie, żebyś miała dużo siły bawić się z dziećmi, powiedziała mama. Dziękuję, mamusiu. Kropka podziękowała i dała mamie buziaka w policzek. Mama zrobiła jej ulubione śniadanie, kanapeczki z serem, ogórkiem i papryką. Po śniadaniu umyły zęby i się ubrały. Mama założyła Kropce śliczną białą bluzeczkę i tiulową spódniczkę. Franek złapał siostrę za rękę i poszli razem wesoło podskakując do przedszkola. Na miejscu okazało się, że w grupie Kropki jest Ala, dziewczynka, z którą Kropka często bawiła się na placu zabaw. Kropka bardzo się ucieszyła. Do zobaczenia, córeczko, baw się dobrze, przyjdę po was po obiedzie, powiedziała mama i poszła do pracy. Papa, mamusiu, powiedziała Kropka. Nie wiadomo kiedy minęła pora obiadu i mama odebrała Kropkę i Franka. Mamusiu, jesteś już? Zapytała. Tak, już czas wracać do domu, powiedziała mama.
W drodze do domu mama pytała Kropkę, jak minął jej pierwszy dzień w przedszkolu. Super! Wykrzyknęła. Poznałam nowe koleżanki. I spotkałam też Alę, tą z naszego osiedla. Znasz ją, mamusiu? Spytała Kropka. Tak, znam. Ala jest bardzo fajną dziewczynką, powiedziała mama. Już nie mogę się doczekać kolejnego dnia w przedszkolu. Skończyła Kropka i wszyscy razem wrócili do domu. Jeśli podoba Ci się nasz kanał, zasubskrybuj i zostaw łapkę w górę.